Zaskoczenie na Community Shield, na tarczy wspólnoty. Ale zaczynając od początku, Chelsea pokonuje 4-1 AC Milan po golach Koubisa, samobuju, później czerwona kartka dla AC Milanu, João Pedro strzela, później Delap z dubletem i Fofana odpowiada. Był to m.in. debiut Luki Modricia, który wszedł w 46 minucie, no ale najwidoczniej nie był to jego moment. A jeśli chodzi o tarczę wspólnoty, Tarcza Wspólnoty jest to pojedynek pomiędzy zwycięzcą Premier League a FA Cup. Jeśli ta sama drużyna, no to wicemistrz Anglii gra przeciwko nim. Najwięcej tytułów zdobył Manchester United, bo aż 21, pierwszy również Manchester United, a ostatni Manchester City, który pokonał w pokarnych Manchester United. A Crystal Palace wygrywa po karnych 2-3, 2-2 z Liverpoolem po dwóch debiutanckich golach Liverpoolu. Ekitike debiutancki w czwartej minucie oraz Frimpong w 21. I w 17 minucie odpowiada Mateta oraz w 77 Sarr. Piąty karny decydujący strzela Deveney i się nie myli, a nie strzelili swoich goli m.in. Eze, Salah, McAllister, Elliott czy Sosa. Dajcie znać w komentarzach, czy Liverpool poradzi sobie lepiej w tym sezonie niż podczas Community Shield.